Pytanki to są podstawą dzisiejszego festynu, y, oczywiście festiwalu, bo to taka tradycyjna nazwa, oczywiście są to e, muzyczne spotkanie z folklorem, ale panie Stanisławie, jeżeli pan pozwoli, to po kolei.
Dobrze.
Właśnie. No, y, oczywiście rozpoczynam w imieniu tutaj współorganizatorów, tutaj wprowadzenie włodarz tej podstawowej jednostki samorządowej, jakie jest sołectwo Pieski, pan Edward Suchecki tutaj wprowadził nas w ten klimat i oczywiście y, główny organizator dzisiejszej y, spotkania muzyczne z folklorem, potocznym nazywamy festiwal folklorystyczny, pan dyrektor naszego Miejskiego Ośrodka Kultury Andrzej Sobczak. Drodzy Państwo, w orkiestrze dętej, a szczególnie strażackiej, jest ogromna moc i siła. I tą energią, mocą i z tym akcentem muzycznym i wzmocnieni duchowo księże Józefie, wzmocnieni duchowo na odpuście tu parafialnym w kościele świętego pa pa Piotra i Pawła, wzmocnieni duchowo, wkroczyliśmy na plac festynowy Pieski dwa tysiące czternaście, aby rozpocząć muzyczne spotkanie z folklorem Pieski, gmina Międzyrzecz dwa tysiące czternaście. Panie dyrektorze, potwierdzamy?
Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym Was serdecznie powitać, przede wszystkim zespoły, bo to właśnie dla zespołów my tutaj jesteśmy, co roku spotykamy się. Dzięki zespołom właśnie istniejemy, może mamy możliwość spotkania się przy pięknej imprezie, jakim jest, jaką jest właśnie festiwal nasz. Moi drodzy, przede wszystkim witam serdecznie społeczność całą, która nam tutaj zawsze towarzyszy, która przychodzi, bierze udział, pomaga w realizacjach naszego przedsięwzięcia. To dzięki Wam Też między innymi właśnie ta impreza może tutaj co roku się odbywać.
Drodzy Państwo, w imieniu Państwa tu obecnych i tych, którzy będą sukcesywnie na ten plac festynowy przybywać i z gminy, całej gminy Międzyrzec, i goście spoza gminy, ale pozdrawiamy serdecznie przede wszystkim, przede wszystkim w imieniu nas wszystkich zespoły uczestniczące w dzisiejszym y, spotkaniach Muzycznych z Folklorem na Festiwalu Folklorystycznym Pieski dwa tysiące czternaście. Drogi, drodzy artyści, witamy Was gorąco i serdecznie.
Gromkimi brawami.
Przyszło lato, a że latem są wakacje, które mają pyszny urok młodych lat. Pakuj plecak i z plecakiem wal na stację i ze śpiewem razem z nami ruszaj świat. Szeroką drogą, zielonym szlakiem, gdzie tysiąc jezior i gór szczyty, gdzie szumią drzewa, śpiewają ptaki, zielone lato czeka nas. Poprzez rzeki, góry, lasy, w ten słoneczny letni czas. Śpiewaj z nami, wędruj z nami, starym szlakiem orlich gniazd, błękitną wstęgą Odry i Wisły, przez stary Kraków, Gdańsk i Szczecin, z młodzieńczej piersi ta pieśń uleci do wielu wsi i wielu miast. Wielkie miasta, dom i praca już za nami. Tu przyroda, więc z przyrodą za pan brat. Tu przyroda i wysoki nieba namiot. I to lato najpiękniejsze z wszystkich lat. Szeroką drogą, zielonym szlakiem, gdzie tysiąc jezior i gór szczyty, gdzie szumią drzewa, śpiewają ptaki, zielone lato czeka nas. Poprzez rzeki, Góry, lasy, w ten słoneczny letni czas. Śpiewaj z nami, wędruj z nami, starym szlakiem orlich gniazd. Błękitną wstęgą Odry i Wisły, przez stary Kraków, Gdańsk i Szczecin, z młodzieńczej piersi ta pieśń uleci do wielu wsi i wielu miast.
Marianka, raz o północy spotkała chłopca takiego, który miał czarne oczy. Hej! Spotkała chłopca takiego, który miał czarne oczy. Czarne oczy, słodkie usteczka. Od pierwszej chwili poznania kochała go dzieweczka. Hej! Od pierwszej chwili poznania kochała go dzieweczka. Opa! Tak go kochała, listy pisała. Przyjdź o dziewiątej godzinie, ja będę cię czekała. Hej! Przyjdź o dziewiątej godzinie, ja będę cię czekała. Opa! Janek przyszedł, wziął ją w ramiona. Ona mu rzekła nieśmiało, Janku, ja twoja żona. Opa! Ona mu rzekła nieśmiało, Janku, ja twoja żona. Hej, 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 hej,
W drugą stronę, będzie weselej!
I na prawo! Na prawo!
Lecz niedługo w tym szczęściu trwali, bo kochanemu Jankowi do wojska iść kazali. Opa! Bo kochanemu Jankowi do wojska iść kazali. Janek poszedł, kapralem został i w pierwszej chwili bojowej trzy kule w piersi dostał. I w pierwszej chwili bojowej trzy kule w piersi dostał. Opa! I tak się bawią pieski, proszę Państwa, i kółeczko, i w jedną stronę, a później w drugą stronę. Prosimy jeszcze chętnych do tańca.
Środek pusty!
Marianka, gdy list czytała, padła na ziemię zemdlona, Janku, Jan twoja żona. Opa! Padła na ziemię zemdlona, Janku, Jan twoja żona. Marianka raz o północy spotkała chłopca takiego, który miał czarne oczy. Opa! Spotkała chłopca takiego, który miał czarne oczy. O! Hop, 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 heja! Czarne oczy, słodkie usteczka, od pierwszej chwili poznania kochała go dzieweczka. Od pierwszej chwili poznania kochała go dzieweczka.
Brawo dla was!
Ajajajaj, hop, siup, ajajajaj, hop, siup, hop, hop.
Siup, siup, siup.
U, wszyscy tańczą wspólnie razem, czy to trzeźwy, czy pod gazem.
Czy to trzeźwy, czy pod gazem?
Raz na lewo, raz na prawo. I jest fajnie, i jest klawo.
I to jest właśnie samba, kapelowska samba. Każdy czuje, każdy wie, jak z kapelą bawić się. To jest właśnie samba, kapelowska samba. Każdy czuje, każdy wie, jak z kapelą bawić się. To jest właśnie samba, kapelowska samba.
Ajajajaj.
Każdy czuje, każdy wie, jak z kapelą.
Ajajajaj.
Hop, siup. Ho, ho!
Nie, nie. Na parkiecie krzyki ryki, jakby prosto z Ameryki.
Krzyki ryki! Ktoś zawołał!
Fest chłopaki i zabawa jest bez raki.
I zabawa jest bez raki, to jest właśnie samba, kapelowska samba. Każdy czuje, każdy wie, jak z kapelą bawi się. To jest właśnie samba, kapelowska samba. Każdy czuje, każdy wie, jak z kapelą bawi się. Dziękujemy, dziękujemy.
Pociąg ruszył już w wagonie, nikt już nie jest obcy. Jeśli nie wiesz, czy dojedziesz, spytaj zawiadowcy. Ale nie martw się, już nie ma, usiądź naprzeciwko. Zawiadowca ci odpowie i wypije piwko. Zawiadowca ci odpowie i wypije piwko. Bucha, bucha, dym z komina, lecą złote iskry. Jeśli nie wiesz,